Siema, tutaj Slizki dziewięć osiem. Dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z naszego nowego świata. No, nadal nie mamy jeszcze na niego nazwy. Ale tak jak mówiłem w zapowiedzi, osiedlimy się w dżungli, która jest bodajże w tamtą stronę. I może weźmiemy troszeczkę mięska. O, chodź tu, chodź tu. Krówka nam ucieka. Jeszcze pewno z dwa uderzenia. Dobra, dziesięć. Tak, tam jest dżungla, tam się osiedlimy. Chyba już nie wiem, czy damy radę. Nie zapomniałem, za, kiedy nagrywam. dwadzieścia, dobra. trzydzieści pięć powinienem przestać nagrywać, ale nie, jeszcze intro. Dobra, wszystko wyjdzie w praniu. No to co? Osiedlamy się. Hmm. Dobra, zetniemy najpierw drzewko. Uuu, kiepsko. O, tu jest. Dobra. Trzeba by się było... O, może na tamtym drzewie. Chociaż nie, musimy być bliziutko. Myślałem, że ta dżungla jakaś większa. O, tamto. Yy, no to tak. Osiedlimy się na jakimś drzewie. Przenocujemy tą pierwszą noc. O ile nam się uda zdobyć tą wełnę i drewno. Hmm. Co by wam tu powiedzieć? Hmm. Zrobimy tak. W tym odcinku mogę mieć jeszcze jakieś, gdy go już do-, wrzucę. Mogę mieć jakieś kłopoty tam z zaci-, zacięciami, ale gdy teraz nagrywam, nie mam żadnych lagów i nic, a nic mi nie przeszkadza. Hmm. Jeszcze jedna owieczka, niech będzie czarna. Sorry, pewno tak przez chwilę biegałem bez, bez żadnego powodu w kółko, ale z tego powodu, gdyż musiałem wyprosić siostrę z pokoju. Dobra. Hmm. Tak, to będzie to drzewo, sama góra i trzeba pewno będzie troszeczkę dirta zdobyć na sam początek, żeby tam jakoś wleźć.
A, chciałbym wam polecić kilka kanałów. Oczywiście w, na moim kanale już to macie w poleconych, ale tak, żeby w filmiku też coś mówić. No to tak, polecam wam kanał mojego kolegi T V craft kropka p l. Polecam też o, no te osoby, które pewno ci nowi, co grają w Minecrafta, mogą ich nie znać, ale ci już tacy bardziej zaawansowani mogą przecież ich znać, pewno ich oglądają, coś tam się od nich uczyli. No to tak, Magic dziewięć osiem, bardzo polecam. C T S G i nie wiem czemu osoba, którą bardzo lubię oglądać, ma dosyć, bardzo do, dosyć dobrze buduje. Kurczę, ma według mnie za mało widzów, a zasługuje na wiele, wiele więcej. roxmb. Ech, po prostu ma świetne budowle, świetne pomysły, no po prostu jest super. Nie wiem czemu ma tak małą oglądalność. Poczekajcie, dobra, jestem. Kłopoty z siostrą jak zwykle muszą być. Dobra. Hmm. Hmm. Już jesteśmy prawie na samym... O, no, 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 no. Oh, Dobra. A, już wiem, co źle powiedziałem. Poleciłem kanał Magic osiem dziewięć, a ma być dziewięć osiem, tak? Tak. Nie, nie. Ma być Magic. Dobra, znajdziecie sobie to wszystko. W sumie pra- prawdopodobnie każdy go zna, ją. <laughs> Wszystko mi się miesza. Odcinek jest dzisiaj robiony trochę na szybko. Z tego powodu, że nie mogłem się doczekać, żeby go nagrać. A gdy już go nagrywam, nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, osiedlimy się tutaj na tym drzewku. Hmm. Zrobimy sobie pierwsze co to workbench. Łóżko i łóżko, tak. O, co to, jakaś nowa teksturka? Nie, coś mi się tu dziwnie pokazuje. Dobra, nieważne. Hm. Gdzie by to tutaj je postawić? <clears throat> Dobra, trzeba będzie pozbierać dosyć, dosyć dużo drewna, żeby to jakoś obbudować. Ale teraz trochę tego nie przemyślałem, bo teraz muszę zejść z tego drzewa.
Dobra. Te pierwsze filmiki będą, tak jak już mówiłem i w zapowiedzi, i tutaj, będą takie, no jeszcze nie wiem, jak to wszystko nagrywać, więc yy, nie będę też wiedział tak dokładnie, co tu mówić, o czym z wami rozmawiać. Jeśli będziecie zostawiać jakieś komentarze, to będzie coś ala takie jak są vlogi z odpowiedziami na to, tylko że vlogi to może będę robił, ale fu, trochę czasu później. Yy, będę mógł odpowiadać teraz na wasze właśnie komentarze, tylko że chwilowo ich nie zostawiacie, <laughs> więc to jest w tym wszystkim najgorsze. Dobra, kopię sobie drewno, ja... Hmm, dobra, może mam, te, mam takiego plana, że chyba wezmę sobie tutaj, zrobię cięcie, bo zbieranie klocków drewna nie jest chyba zbyt fascynującym zadaniem, czy jak to się tam mówi, cały czas mi się język plącze. Więc widzimy się za moment. Dobra, już jestem. Sorki, jeśli coś tam się nie nagrało, przycięło, czy coś takiego. Myślę, że moja siostra już będzie siedziała cicho. Dobra, jak widzicie, mam trońkę drewna, nie jest czterdzieści dwa klocki drewna, to nie jest aż tak dużo. Ale to będzie chwilowo malutki domek. I o, zrobimy to tak, żeby liście nie uciekały. Okej. Przerobimy sobie może tak gdzieś z połowę tego drewna na deski, bo też nie chcę, żeby to był cały dom taki z desek, bo to nie za ładnie wygląda. Dobra. Hmm. Nie będzie on jakiś chwilowo wielki i to będzie taki domek na drzewie, no to wiecie. Ale później zaczniemy się, tak jak mówiłem, w tamtych okolicach gdzieś bardziej budować normalnie, o ile nie będzie tam tak tej dżungli. Tutaj coś innego wybudować. Przepraszam was, mamusia dzwoniła. Ciekawe, ile jeszcze będę miał wpadek w tym filmiku. No, ale widzicie, jakiś taki pechowy dzień. Kiedy się chce nagrywać, wszystko się odwraca przeciwko mnie. Dobra, zwykły kwadraciak. Zrobimy tak. Momencik, z której strony jest wejście do domku? Wejście do domku jest bodajże z... Jak jest jeziorko tu, to z tej strony będzie wejście do domku. Czy z tej? Z tej. Z tej, z tej. Dobra, będę skakał do jeziora. Tutaj zrobimy wyjście do jeziorka, a wchodzić chwilowo będę jak, no, jakimś tam dirtem.
Tak jeszcze mówiąc, wracając do tamtych osób, które polecałem, roxmb na przykład, czemu, czemu akurat on, czemu, dlaczego, po co, na co i dlaczego. No to tak, roxmb zafascynował mnie tym, że buduje naprawdę w dosyć szybkim czasie, robi może co cztery dni, wypuszcza odcinki, serię ma swoje, już czwarta seria Minecraft Extreme Adventure. No powiem wam tyle, że po prostu jak na cztery dni, czasami potrzebuję jakiegoś tygodnia, ale jak na cztery dni, to on buduje takie budowle, które, nie wiem, mi się wydaje, że ja bym budował w miesiąc czasu. Tak na sam, tak sobie myślę o sobie, tutaj teraz powiem jeszcze, że dosyć dobrze buduję. No po tym domku, co teraz wybuduję, no tego nie będzie widać, ale w późniejszych odcinkach myślę, że jakoś wyduszę z siebie to te wszystkie rzeczy, które tam potrafię i też zresztą do tego są potrzebne przecież przedmioty jakieś, nie wiem, weźmy piaskowce i inne takie, a nie drewno. Dobra. Tak sobie myślę, że już nie będę też robił coś takiego jak cięcie, co najwyżej rzadko. Wolę przyspieszać z tego powodu, gdy kiedyś, kiedyś nagrywaliśmy z kolegą serię i no tu się musimy przyznać, troszeczkę tam oszukiwaliśmy. I często gdy były cięcia, coś tam sobie zespawnowaliśmy i później gdy już wracaliśmy, to często były komentarze, że przyspieszcie czy coś, a my mówimy, że nie możemy przyspieszać. No i co? No i przestali nas oglądać. Dlatego teraz postanowiłem na nowo wrócić. Wtedy nagrywał kolega, teraz postanowiłem ja. No i tym razem postanowiliśmy, ja postanowiłem żadnych cheatów, żadnego dodawania, co najwyżej przyspieszenie filmiku. Teraz właśnie tak sobie jak zrobiłem to cięcie, teraz sobie tak rozkminiałem właśnie, kurde, głupio zrobiłem, że zrobiłem to cięcie, ale powiem im, że będę robił później już tylko przyspieszenie. Hmm. No kurde, nie zasymetryczne to, ale powiem wam tak, zrobię... O, dobra, <laughs> chciałem powiedzieć, zrobię cięcie, żeby to tutaj wy-, powyrównywać, skończyć, ale nie. Dobra. Tutaj ten moment przyspieszę.
Ups, przydałby nam się tutaj nowy kilof. No, ale niestety. Zostawię tutaj o tak pochodnie, żebym wiedział, że tutaj muszę wrócić. Ale słuchajcie, wiecie co? Musimy już kończyć, bo zapomniałem, kiedy zacząłem nagrywać. A chyba już trochę długo nagrywam, więc niektóre momenty pewno będą musiały być przyspieszone jeszcze. Więc wrócimy sobie na górę, tam się ładnie pożegnamy i do zobaczenia w sumie będzie do następnym odcinku. Tam, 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 tam. Albo wiecie co? Nie chce mi się psuć tego dirta, pożegnamy się tutaj, a w następnym odcinku zobaczymy się na grze. Dzięki wielkie, ja jestem Slizki dziewięć osiem, do zobaczenia, narka.